Afera mieszkaniowa rozsadza kampanię Karola Nawrockiego od środka. Już teraz, na dziesięć dni przed pierwszą turą wyborów dwa tysiące dwudziestego piątego pytamy, czy Nawrocki nadal ma realną opcję na drugą turę? Zbadaliśmy wyłącznie potwierdzone, weryfikowalne fakty. Oto bezwzględna, spójna analiza dotycząca Nawrockiego i afery mieszkaniowej, która obali lub potwierdzi każdy mit. Ta analiza. Witajcie w stanie faktycznym. Na portalu Onet ukazał się tekst Nagła zmiana decyzji Karola Nawrockiego. Wyborcy mogą nie być gotowi. Artykuł ujawnił, że prezes I P N, czyli kandydat Nawrocki, został wezwany na posiedzenie Sejmowej Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka zaplanowane na dziewiątego maja, by wyjaśnić zarzuty w sprawie tak zwanej afery mieszkaniowej. Po wycieku informacji, który od kilku dni zna cała Polska, prokuratura wszczęła postępowanie sprawdzające, a marszałek Sejmu Szymon Hołownia i też kandydat na prezydenta zapowiedział, że w razie niestawienia się lub niewystarczających wyjaśnień komisja może rekomendować odwołanie kandydata PiSu, ale też prezesa I P N Nawrockiego z funkcji. To Nawrocki Gate, najgorętszy temat kampanii Prawa i Sprawiedliwości i samego Nawrockiego. A teraz top trzy bezspornych skutków afery mieszkaniowej dla kampanii Nawrockiego. Po pierwsze, relokacja budżetu kampanii. Jakoś od szóstego maja obstawiamy, że pięćdziesiąt procent wydatków reklamowych sztabu mm, skierowano na materiały obronne i wizerunkowe zamiast na przekaz programowy. Następuje też erozja narracji ofensywnej. Dotychczas dominująca agresywna retoryka PiSu ustąpiła miejsca defensywie, co w sumie potwierdzają oficjalne harmonogramy mediów społecznościowych i wystąpień polityków oraz jakości tych wystąpień. Możliwa jest zmiana kalendarza ewentualnych debat, o ile sztab Nawrockiego będzie miał pewność, że ich klienta czeka regularna polityczna masakra. A teraz przejdźmy do twardych liczb i analiz bez żadnych konfabulacji. Trend nadal jest aktualny. Po aferze mieszkaniowej pozostaje nie tylko jednoznaczny, ale wyraźnie wzmacnia się. Przypomnijmy, od marca do połowy kwietnia Nawrocki zwiększał poparcie z około dwudziestu do dwudziestu pięciu procent, ale od debaty w Super Expressie dwudziestego ósmego kwietnia do siódmego maja traci od dwóch do trzech punktów procentowych. Przy prawie siedemnastu milionach oddanych głosów jeden punkt procentowy to około stu sześćdziesięciu ośmiu tysięcy głosów. Strata dwóch punktów to blisko trzysta trzydzieści sześć tysięcy głosów realnie.
A jeśli doceniasz nasze analizy bez konfabulacji i chcesz, żeby kanał rósł jak polska frekwencja, wesprzyj nas teraz finansowo. Szczegóły znajdziesz w opisie programu już teraz. Dziękuję Ci bardzo. A teraz pytanie. Czy w zarysowującej się sytuacji mentzen może przeskoczyć Nawrockiego? No cóż, Sławomir Mentzen, choć niezwykle intensywnie ostatnio atakuje w ramach Nawrocki Gate, dysponuje elektoratem realnie, podkreślam, realnie szacowanym na dziesięć do dwunastu procent i w warunkach pełnej migracji głosów z PiS może osiągnąć maksymalnie dwadzieścia procent. Aby wskoczyć na drugie miejsce, potrzebuje dodatkowych plus jedenastu punktów procentowych, to jest milion osiemset pięćdziesiąt tysięcy głosów i to w dziesięć dni. Historyczne przypadki gwałtownego wzrostu poparcia dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia pokazują, że w krótkim czasie maksimum to jakieś trzy cztery punkty procentowe, wciąż poniżej progu drugiej tury. A ty jak sądzisz, czy agresywne ataki Mentzena na Nawrockiego mogą realnie przekierować głosy konserwatywne i wyeliminować pisowskiego kandydata z drugiej tury wyborów prezydenckich dwa tysiące dwudziestego piątego? Uwaga! Dziś to moment kluczowy. Przypominamy, pierwsza tura osiemnastego maja, druga tura pierwszy dzień czerwca. Czas zaledwie dziesięć dni walki o każdą dziesiątą część procenta głosów. Przepaść między drugim a trzecim miejscem jedenaście punktów procentowych przy pięćdziesięciosześcioprocentowej frekwencji. To ponad milion osiemset tysięcy głosów. I na dziś Pollster raportuje Trzaskowski trzydzieści dwa i dwa, Nawrocki dwadzieścia dwa i siedem, Mentzen niecałe czternaście procent, a więc trend negatywny dla Nawrockiego cały czas się umacnia. Oto dwa realne scenariusze walki o drugą turę. Pierwszy scenariusz, czyli skuteczna obrona Nawrockiego. Może być formalne odwołanie od rekomendacji komisji do Kolegium Instytutu Pamięci Narodowej, wstrzymuje wszelkie działania dyscyplinarne zgodnie z ustawą o Instytucie Pamięci Narodowej. Solidarność partyjna, Kaczyński, Morawiecki i inni publicznie bardzo mocno deklarują wsparcie dla kandydata PiSu. No i przekierowanie narracji. Na przykład debata z Mentzenem może odciągnąć uwagę od afery, koncentrując się na krytyce oczywiście Trzaskowskiego, ale też Hołowni i całej Koalicji Obywatelskiej. Jeżeli spadki zostaną ograniczone do jednego punktu procentowego, Nawrocki może utrzymać dwadzieścia cztery do dwudziestu sześciu procent poparcia. To realny pułap zostawiający Mentzena daleko w tyle i gwarantujący drugą turę.
Scenariusz numer dwa, czyli kataklizm dla Nawrockiego. Rozszerzone postępowanie prokuratury w sprawie afery mieszkaniowej. Nowe dokumenty mogą obniżyć zaufanie wyborców. W grę wchodzi też negatywna rekomendacja komisji dla prezesa I P N u, czyli Nawrockiego. Ona może obniżyć poparcie o około od trzech do pięciu procent głosów, to jest pięćset tysięcy do ośmiuset czterdziestu tysięcy głosów. Mentzen mobilizuje przy maks czternastoprocentowym poparciu przesunięcie trzech do czterech punktów procentowych ze strony PiSu i może wskoczyć na drugie miejsce, ale nadal bez realnej szansy na drugą turę. Ostateczna prognoza? dziesięć dni przed pierwszą turą, proszę bardzo. Druga tura, Rafał Trzaskowski absolutnie niezagrożony, ostrożnie, trzydzieści jeden do trzydziestu trzech procent poparcia. Drugi finalista Karol Nawrocki, jeśli utrzyma, a może już musi dobijać do dwudziestu czterech procent, w przeciwnym razie Sławomir Mentzen. Szanse Nawrockiego dwadzieścia pięć do trzydziestu procent przy maksymalnie skutecznej obronie i relokacji narracji. Szanse Mentzena osiemnaście do dwudziestu procent, maksymalnie niewystarczające bez jeszcze bardziej spektakularnego kryzysu w PiSie. I to jest czas na ostateczne decyzje sztabów, na realne ruchy i przesunięcia poparcia. Jeśli pisowski kandydat obroni poziom, zobaczymy w drugiej turze starcie Trzaskowski-Nawrocki, ale jeżeli Nawrocki Gate rozkręci się dalej i jeszcze bardziej, scenariusz Trzaskowski-Mentzen póki co teoretycznie może stać się rzeczywistością. Mówię to bardzo ostrożnie. Dajcie znać w komentarzach, jak oceniacie dalsze szanse Nawrockiego i dalsze szanse Mentzena w walce o drugą turę. A jeśli ty chcesz być na bieżąco z najostrzejszymi rankingowymi analizami dotyczącymi także wyborów dwa tysiące dwudziestego piątego, to proszę wesprzyj teraz nasz kanał. Szczegóły znajdziesz w opisie. Nadajemy wyłącznie dzięki naszym darczyńcom. Już wkrótce kolejne wybuchowe analizy w stanie faktycznym. Pięknie ci dziękuję i do zobaczenia na naszym kanale.